Dziś pokażę Ci, jak możesz utworzyć konto Google na smartfonie. To bardzo proste, zrobimy to w mniej niż minutę. Jak wiesz, aby w pełni korzystać ze smartfona, warto mieć konto Google, czyli konto Gmail. Jak to zrobić? Prosto. Jeśli nie masz jeszcze żadnego konta, po wejściu do aplikacji Gmail od razu pojawi się opcja zalogowania się lub utworzenia konta. Wybieramy Utwórz konto i to wszystko. Możesz stworzyć nowe konto od zera. A jeśli masz już jakieś konto dodane w Gmailu, to również jest proste. Wchodzimy do Gmaila, naciskamy w prawym górnym rogu ikonę naszego profilu, a następnie wybieramy Dodaj inne konto. Wybieramy Google. Telefon poprosi o kod PIN. Potem wybieramy Utwórz konto. Wskazujemy, czy jest ono do użytku osobistego czy służbowego. Następnie zaczynasz konfigurować swoje konto, wpisujesz imię, nazwę użytkownika, adres e-mail, który chcesz mieć i tak dalej. W ten sposób będziesz mieć nowe konto Google gotowe do użycia.